Tym razem wprowadzimy Cię w świat hydrotechniki. W tym zadaniu dowiesz się, jak działa śluza, śruba Archimedesa, koło Noria oraz pompa abisynka. Za tymi tajemniczymi nazwami kryje się wspaniała zabawa. Widzisz te dwa baseny? Twoim zadaniem jest tak regulować poziomy wody, by bezkolizyjnie przepłynąć statkiem z jednego basenu do drugiego. Uważaj, by statek nie rozbił się o wrota. Następnym wyzwaniem będzie sztuka przetransportowania wody za pomocą śruby Archimedesa. Kręć tarczą tak, by śruba dostarczyła wodę na wyższy poziom lub do korytka. To nie wszystko. Przejdź do kolejnego stanowiska. To koło perskie, inaczej nazywane kołem Noria. Jak widzisz, na kole zamontowane są kubełki na wodę. Twoim zadaniem jest umiejętne kręcenie korbą tak, by kubełki pobrały wodę z głównego basenu i dostarczyły do zbiornika górnego lub korytka. Teraz przejdź do abisynki. Za tą tajemniczą nazwą kryje się wysoka ręczna pompa. Poruszaj dźwignią pompy, zobaczysz, jak mechanizm zasysa wodę z basenu i transportuje ją w górę do wylewki, a stamtąd do zbiornika górnego lub korytka. To nie wszystko. Prawdziwe emocje czekają na Ciebie w tworzącym się Morskim Centrum Nauki.